Życia nie oszukam. Jestem synem króla sedesów. To wysoko postawiona poprzeczka.
Zajebiście wysoko.
W ogóle, bracie, jeżeli nie masz na utrzymanie rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A ty sobie odpowiedziałeś na to pytanie?
Jarać blanty.
Jest jakiś zawód, który się z tym wiąże?
Ambasador.
Chyba na Jamajce.
Nie taki ambasador. Miałem na myśli takiego, jakim był Tony Halik. Życia nie oszukam. Jestem synem króla sedesów. To wysoko postawiona poprzeczka.
Zajebiście wysoko.
W ogóle, bracie, jeżeli nie masz na utrzymanie rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A ty sobie odpowiedziałeś na to pytanie?
Jarać blanty.
Jest jakiś zawód, który się z tym wiąże?
Ambasador.
Chyba na Jamajce.
Nie taki ambasador. Miałem na myśli takiego, jakim był Tony Halik.
<laughs>